Dzień dobry. Czy wystarczy być dobrym człowiekiem, żeby wejść do nieba? Odpowiedź jest jasna. Nie, nie wystarczy. Dlaczego? Ano dlatego, że katolik, wierzący, pobożny, święty, nie, nie grzeszący, nie znam takich, ale załóżmy, że taki jakiś jest, że taki, co nie grzeszy. To jest niemożliwe, ale załóżmy taki, taką, taką teorię, że jest gość, co nie grzeszy. Chodzi codziennie do kościoła, odmawia różaniec, koronkę, modli się, kocha wszystkich, bliźniego, jak siebie samego i Boga ponad wszystko. To czy on może wejść do nieba? No, nie może. Dlaczego nie może? Ponieważ, ponieważ nie można sobie zasłużyć na wejście do nieba. Wejście do raju, do domu Boga jest prezentem od Pana Boga. My możemy się predysponować do tego, czyli jeśli nam bardzo zależy i kochamy niesłychanie Pana Boga, no to Bóg to oczywiście widzi, no i mówi, no dobra, starałeś się całe życie, <laughs> nie wychodziło ci. Chodź, biedaku, przygarnę cię, <laughs> zrobię cię szczęśliwym. W każdym razie zasłużyć na raj nie można. Czy można zasłużyć na piekło? Można. Na piekło to można bez problemu. <laughs> Wystarczy zagłosować na nie tego kandydata. I już. Kłopot straszny. No dobrze. No więc jak można sobie zagwarantować wejście do raju, mimo iż nie można? A jednak można. To znaczy tak. Chodzi o to, że Bóg zrobił pewną obietnicę w stosunku do ludzi. I jedną z takich gwarancji niesłychanych jest koronka do miłosierdzia Bożego. Jezus Chrystus siostrze Faustynie przed drugą wojną światową pokazał, jak człowiek, który całe życie robił źle i diabły czekały na jego duszyczkę przy jego łożu, ona odmówiła koronkę do miłosierdzia w intencji tego człowieka i Pan Jezus przyszedł tak, jak na tym obrazie jest, i go wziął do nieba. Bóg może wszystko. Więc jeśli Bóg powiedział, że jeśli ktoś raz poprosi o miłosierdzie, to tego miłosierdzia dostąpi, no to to już jest niezła, doskonała gwarancja zbawienia. Czyli wchodzimy na sąd, nie nadajemy się na ten raj, bo nikt się nie nadaje, nikt, wszyscy grzeszni jesteśmy, ale brama miłosierdzia jest otwarta na oścież, jedyna brama do raju, bo druga dla sprawiedliwych jest zamknięta na głucho, nikt nie przechodzi. Więc otwarta jest brama miłosierdzia, przez którą przechodzą tylko ci, którzy w tym życiu czynili miłosierdzie czynem, słowem albo modlitwą. No dobrze, jest kolejna historia. Mówimy Ojcze Nasz, znaczy większość z nas mówi taką modlitwę Ojcze Nasz i tam jest takie coś. I odpuść nam, Panie Boże, nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Ja staram się nie mieć nic do nikogo.
Niewiele mam, <laughs> mógłbym mieć przeciwko innym ludziom. Coś tam pewnie mógłbym, ale ja się staram nie mieć absolutnie nic do nikogo. A niech <laughs> szczęśliwie żyją. Cokolwiek mi nie zrobili. No i ci, którzy tam się opowiadają różne rzeczy na TikToku, żeby nie mieli problemów z mojego powodu, bo nieświadomi są, no. Nie wiedzą, co mówią. No więc ja prosiłem Pana Boga, żeby te wszystkie komentarze negatywne, które się w stosunku do mnie dzieją, żeby nikt z tego powodu no, nie miał jakichś tam problemów po tamtej stronie. Ja im przebaczam. Absolutnie, całkowicie. Są ludzie we mgle, nie wiedzący, o czym mówią i o, o, no, nie wiedzą, o co chodzi w tym życiu. Więc żeby tam jeszcze ten taka kolejny gwóźdź do trumny z mojej strony nie wszedł. Dobrze, są kolejne historie. Jeśli ktoś nosi szkaplerz i wie, że to płaszcz Matki Bożej, to Matka Boża mówi, że człowiek, który to nosi pobożnie, to w pierwszą sobotę po śmierci pójdzie do raju. Piękna obietnica. Oczywiście pierwszych pięć sobót Matka Boża mówi, że w momencie śmierci przyjdzie z wszystkimi łaskami potrzebnymi zbawienia. Dziewięć pierwszych piątków Pan Jezus mówi, że w intencji wynagrody sercu Pana Jezusa ktoś to zrobi, to nie umrze bez sakramentu świętej spowiedzi, komunii. I takich miejsc jeszcze to pewnie jest wiele, wiele. Odpust zupełny codziennie. Można przyjąć odpust zupełny codziennie na cztery sposoby, czyli łaska uświęcająca, spowiedź, komunia. Jeśli człowiek jest w łasce uświęcającej, to może w kolejnych dniach to przyjmować i na cztery sposoby. Droga krzyżowa w kościele, albo pięć tajemnic różańca, albo nawiedzić Najświętszy Sakrament przez pół godziny, albo przeczytać Pismo Święte pół godziny. Dowolna modlitwa w intencjach Ojca Świętego, za co Ojciec Święty się modli. Poprosić o odpust zupełny, uzyskujemy i w tym momencie nasze kary są darowane, bo w konfesjonale ksiądz odpuszcza winy, a nie kary. Czyli jak ksiądz odpuszcza winy w konfesjonale, to my musimy jeszcze odpokutować za nasze grzechy. Natomiast odpust zupełny powoduje, że jest to darowanie kar, w wyniku czego predysponujemy się bardziej, tak? Staramy się, wykazujemy się chęcią wejścia do raju, że nam zależy. No bo według waszej wiary wam się stanie. Jeśli komuś zależy, bardzo chce, kocha Pana Boga, stara się, no to Pan Bóg go przyjmie. A jak ktoś jest byle jaki, letni i ma to wszystko gdzieś, no to ma ogromny problem, bo Jezus Chrystus odkupił grzechy wszystkich ludzi, wszystkich, złych, dobrych, absolutnie wszystkich.
Ale jak przychodzi na ten sąd i widzi, że zmarnował całe swoje życie, to nie może w to uwierzyć, że Bóg może być tak dobry, tak potężny, tak łaskawy, że może spowodować, żeby się dobrze czuł w raju i odchodzi do piekła. Dzieci w Fatimie widziały, jak ludzie idą do piekła, jak płatki śniegu w śnieżną zimę. Także no warto, jesteśmy tu na egzaminie. Ten egzamin jest krótki, nawet jak ma sto lat. Ja mam sześćdziesiąt siedem lat, minęło jak jedna sekunda. Jeśli Bóg udzieli mi jeszcze jednej, jeszcze dziesięciu lat, to to jeszcze jedna dziesiąta sekundy i już jestem po drugiej stronie. Eee, nie wypasowało dzisiaj. <laughs> Ale Bóg wie, co robi. Widocznie Jacek jeszcze na TikToku musi coś powiedzieć. Nie widzę innego sensu mojego życia. <laughs> Bo no, wszystko jasne. Dobry Boże, ja Ci bardzo dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów i świętych. Wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.